Obsiusiałem spodenki. Minus tysiąc do aury.
O, nie ci żalkowania. Zjadłbym coś.
Ja też, ale w pociągu chyba nie będzie muala.
Skibidi Toilet jest dla dzieci. Idź oglądać Cocomelon.
Brainrot. Ustawiłem nowe profilowe na TikToku, zobacz. Lamine Yamal Goat.
siedemnaście lat ma. Mega stary już.
Ta jego dziewczyna idiotka jakaś.
Zdradziła go z jakimś N P C-em.
Jak jej dzieci się dowiedzą, że ich starym mógł być Yamal, gwiazda F C Barcy, to się skilują.
Women.
Women.
Bye bye. Znowu looksmaxujesz?
I edżuje.
Bra.
Pierdolę, o kur... Spodziewałem się człowieku takiego opie...
I Cook, mam edging streak do Sydney świni.
Niezły bob z niej.
Jestem gunerem. Eh, śmieszni są boomerzy, co się śmieją z Haktua.
Po prostu włóż frytki do torby, bra.
O, popatrz, jestem boomerem. Sound of silence. Du, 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 du.
Chyba ratę kredytu. A, video.
Speed w Polsce przed G T A sześć.
Szkoda, że nie mieszkamy w Warszawie.
Może i lepiej, bo tam same zjeby. Mocny gaz. Oddałbym twojego starego za zdjęcie ze Speedem.
Eh, what the Sigma?
A ja twoją starą.
Przeproś matkę. <laughs> Nasz stary przed zrobieniem powiedział, oby syn. No i ma Sigmę i Simpa.
Ja paku koldzie.
Chcesz obejrzeć najnowszy odcinek Teens?
No, Gawronek to Sigma. Julka Żugaj będzie w telewizji, w tańcu z gwiazdami.
A, a co to jest telewizja? What the Sigma? To coś na Discordzie? Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam luz.
A, fajne te dżęziary.
No, zawsze podobały mi się starsze kobiety.
Ale Jelly Frucik zrizował z Kolima. Wyjdę, wejdę, wyjdę, wejdę.
Wyjdę, wyjdę, temperatura. Fajne kiksy, C-wordzie. Męskich nie było?
Kosztowały tyle, co twoja stara.
Jesteśmy braćmi, N-wordzie. Gdzie moje piciu? Ile ludzi? What the Sigma? <laughs> No los to to nie jest. What the Sigma?
E, są o smaku Robloxa?
Nie, ale są o smaku arbuz cola, Wojtek Gola. <laughs>
Nie ma mojego imienia. Sigma.
E, what the Sigma? Wow, ale morze jest piękne. Kurczę, nic nie widzę przez to słońce.
Ale lampa.
Co?
Lampa!
Co?
No lampa jak skurczybyk. Czemu ten pan pije piwo od dwunastej? Tata, ty jak pijesz, to od piętnastej.
Dlaczego ten pan siedzi bez koszulki? Ale ma cycochy. Beta. Sojowy wojownik z niego.
Tata, to są oryginalne Pokemony? Tata, może, może to nie najlepsze miejsce na siku, jak twierdzisz.
Mama! Co to jest bursztyn?
Najlepsze wakacje mojego życia. Tata, czemu my nie śpimy w Shepartonie, tylko w jakimś hostelu?
To jakiś węgierski hotel?
We wtorek to na automaty. <laughs> O, Tesla, warszawski samochód. Tylko ty, tato, jeździsz jakimś Yarisem. Ech, nie doj... <laughs> Nie do rajda.
A, pewnie Budda podjechał. Chciałbym go poznać. Jakbym miał tatę Buddę, to bym miał fajne życie.
Tata, tutaj śpimy, tylko na tyle cię stać? Na koniku to dziewczyny z naszej klasy dobrze skaczą.
Cięcie w talii, ciało jak z okładki.
E, co do Sigmy?
Tata, kup mi! Mój tata to nie frajer, mój tata to Sigma.
No, coś dla ciebie, tato. <laughs> Eddie Steak, milion dolarów, kurcze przelew. N D A, ale ten wels kosztował wiele.
Kurczę, S P F-a nie nałożyłem.
Co ty, ciepły?
Twój stary.
<laughs> Przystań na loda? To od twojej starej. <laughs> Jesteś jedna na sto, bo to małe miasto. Przyszła mnie na blond. Zjadłaś ciasto.
I weź tę pracę odstaw, zapalmy. Niech
Ale, ale człowieku, mam zmieloną głowę, kurwa.
butelka nie ma końca, ze mną tylko zachód słońca i...
Ja pierdolę.
Chyba mózg mi się przegrzał.
Tak, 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 Kalifornia.
I weź tą pracę odstaw, zapalmy se ajkoska. Ciekawe, kiedy Łajcior nowego letniaczka wypuści, co?
Czekamy, czekamy.
Z papieroskiem.
Nie, ja nie, mama to będzie oglądała.
Czekamy.
Bez papieroska.
E, what a Sigma.
Bye bye.
Yeah. Jezu, ile fantów tutaj. Tata to mnie kocha.
Eee, co do Sigmy.
Patrz, jestem jak Speed.
Staro patrząc na to.
Żartuję, kocham pieski, nie warto na nie szczekać.
Lili się nie boi, tak naprawdę ona jest wynajętym aktorem. O, teraz mnie wącha. Nie byliśmy źli dla zwierzątek, jak coś tok.
Wreszcie coś normalnego, a nie te głupie ryby.
Uh, what the Sigma?
E, co do Sigmy.
Patec wszedł na Mount Everest.
E, to żaden wyczyn. Ci, ci szeryfowie cię tam wnoszą, to właściwie nic nie musisz robić. Tak, Bieszczady. <laughs>
Sigma, powiedz.
Sigma.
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 Tak.
Ohio Gia Rizzler.
Stu.
Fortnite.
Skibidi Fortnite.
Fortnite.
Skibidi Fortnite.
Ohio Gia Rizzler.
Ohio Ga Gart Rizzler. Mama. Nuggetsy. Mama. What the Sigma? Ale mi wiochę rozwalili.
Zjedz nuggetsy.
Nie są w kształcie dinozaurów, to nie jem.
Fenum tax, moje. Za wolno, bocie. Próbowałem, już coś wiem. Mm, nie są w kształcie dinozaurów, to pierwszy minus. Mm, no, takie są fajne, panierka spoko.
Frytki zobaczmy. No takie ono, takie frytki, no. A surówki nigdy nie jem. A ryba? Kto by jadł rybę nad morzem? Fu.
Ta panierka, no tak jak mówisz właśnie, środek też jak mówisz. Frytki są spoko, a surówki to ja nie jem i,
Jest mola czy nie? Krawcina to jest, krawcina.
i, i ryby to też ja nie jem. Stanowski nagrał film na reportera. No to teraz jestem po stronie Stanowskiego. No ale jak reporter nagra, no to po stronie reportera. Kup babci pocztówkę.
A po co jak babcia nie widzi i nie słyszy?
To rel akurat.
Haaland bot, Cristiano Goat.
A Messi autystyczny Sigma. Tata, kup mi gofra. Ale ja chcę gofra z frużeliną! Z pudrem? Po prostu powiedz, że mnie nienawidzisz. Lody też chciałem. Ale w wafelku! Tata, zrób mi fotę. Oby syn. Tata, zobacz, jaka pani ładna. Może ona będzie nową mamą.
E, co do Sigmy?
Trzeba jakieś buddies zrizować.
A, ale żadna nie wygląda jak Bambi.
Same szony na tej plaży. <laughs>
Laski z motykową historią.
Relujesz, bratku. What the Sigma?
Uuu, tu znów mam, mam plasek Playboya. Ty myślisz, że ja Playboy, a Playboy to ja. Uuu, płaskie giaty.
Czemu żadna dupa z naszej klasy nie ma dupy? Mogłyby B B L sobie zrobić. <laughs> Fajna pierdziawa to podstawa.
Na piechotę, ale ja chcę tym!
Ale gorąco. Pot maksuje.
Eh, what the Sigma? Eh, what Sigma?
What the Sigma?
Co do Sigma?
Co to Sigma? E, co do Sigmy?
What the Sigma? What the Sigma?
What the Sigma?
What the Sigma?
What the Sigma? What the Sigma?
What the Sigma?
E, co do Sigmy? E,
Wasu Sigma? Co do Sigmy? Dubs in the chat.
W's in the chat.
Ostatnio sprzedałem konto w Fortnite. Wiesz, mega drogie skiny tam były za pięćdziesiąt złotych.
Pieniądze lubią ciszę.
Ale kwaśne.
Bo jest z cytryną. Shockers.
Shockers.
What the Sigma? What the Sigma?
E, what the Sigma? What the Seagull? Wracaj.
Ona przed nami ucieka jak dziewczyny z klasy.
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem?
A shit, opóźnienie.
What the Sigma? Ech, zdrainował mnie ten dzień.
Pograłbym w Fortnite.
Ale tego O G.
Rel.
Rel. O, zasnął. Leży jeden z kibidi. Kurczę, niby pociągiem, niby nad polskie morze, ale w sumie było fajnie. Cieszę się, że rodzice wkładają dużo energii w to, żebyśmy mieli fajne wspomnienia w dorosłości razem z moim bratem. Niby nie byliśmy w Maladze, ale w sumie mam iPada. Niczego mi nie brakuje.
Coś się nie zgadza.
Nawet mój brat. Trochę głupi, wkurza mnie.
Ale w sumie fajnie dzielić z kimś takie wyjazdy i mieć z kim się powygłupiać i pobawić. Jestem bardzo zadowolony ze swojego życia i doceniam je. Kap! <laughs> Chciałem być kimś innym.
Nikogo nie obchodzi, gdzie jesteś w jaskini, dopóki nie znajdziesz diamentów.
O mój Boże.
Nie masz wpływu na to, gdzie się zespawnujesz, ale masz wpływ na to, gdzie skończysz.
Żeby strzelać głowy, przestań patrzeć pod nogi.
Żeby wbić platynę, musisz najpierw pobrudzić się brązem.
Tylko ty możesz edytować swoją ścianę. Jeśli ktoś inny może ją edytować, to nie jest twoja ściana.
Im mniejszy okrąg, tym lepsi ludzie.
Nawet w najdroższej paczce może wylecieć byle co, a w najtańszej może być Cristiano.
Bądź jak Hog Rider. Niszcz tylko budynki. Nie zatrzymuj się przy byle goblinie.
Nawet sto bandaży nie da ci tyle życia, co jedna apteczka.
Nawet z jednym H P nadal możesz zadać dwieście damage'u.
Nawet najmniejszym samochodem możesz wbić piłkę do bramki. W Rocket League.
Jeśli twój duos najpierw zbiera loot, a potem cię rewivuje, to wiesz, gdzie leżą jego priorytety. Nie szukaj diamentów w jaskini, w której torcze już są postawione. Pamiętaj, żeby mądrze wydawać eliksir.
Ja wiem. Ale mi człowieku, ale mi człowieku zmieliło głowę, nie? Przysięgam, to już... To jest kurwa większy level, chłopie, golema dopaminowego, nie?